Dwie piątki, czyli 10 zł wydałem, słuchajcie, na dwie zdrapki. Białe złoto i 7, 13, 21, tak się nazywa. Możemy zrobić sobie taką zabawę i sprawdzić, która zdrapka wygra. No tak naprawdę traktujmy w ogóle zdrapki jako zabawę, a nie sposób na zarabianie pieniędzy. I wydawajcie tylko tyle, ile możecie. Ja mogłem dychę, więc mamy dwie zdrapki i zobaczymy, czy coś uda się ugrać, czy będziemy na plusie, czy po prostu zakończy się to wszystko tylko dreszczykiem emocji. Na czym to polega? Zdrapujemy tutaj pole gry. Jeżeli znajdziemy 7, no to już wygrywamy. Jeżeli 13, to mnożymy tą kwotę razy 2, a jeżeli 21, no to tą kwotę mnożymy razy 3. Tu jest 9, a musi być co najmniej 7. 7, 13, 21, 32, 16, 27, to niestety nie jest 21, 28, 26, jest 7, jest wygrana, słuchajcie, jest wygrana. Tu jest 21, tu jest 19, tu jest 18. Wiemy, że wygraliśmy. Czyli 1 dla zdrapki 7, 13, 21. Zobaczymy, czy wygramy coś w zdrapce białe złoto. Żeby wygrać, musimy mieć 14, 35, 48 albo 59. I szukamy właśnie takich liczb. 54, 58. No, jesteśmy blisko. 53, 39, 37, 15, 57, 13, 12 i 25. Także słuchajcie, wygrało 7, 13, 21, bo tu jest wygrana. W białym złocie tym razem nie ma kompletnie nic, także ląduje zdrapka do kosza. A co my możemy zrobić teraz? No, wszyscy są ciekawi pewnie, ile wygraliśmy, no to sprawdźmy. Słuchajcie, jest bieda. Jest 5 zł tylko. Nie ma 200 tysięcy. No ale nawet taka piątka cieszy. Wam życzę większych wygranych. Miłego dnia, pozdrawiam.
Dzisiaj trafiła się piątka.